Teraz przejdźmy do kwintesencji sklepu, czyli dodawanie produktów. Zanim jednak dodamy produkty, trzeba dodać sobie kategorie. Najedźmy tutaj na, kate-, na katalog i mamy od razu tutaj kategorie. Wybieramy sobie. No to zakładamy, że robimy sklep z torebkami, więc musimy mieć torebki. No, niech będą męskie i niech będą e, żeńskie, damskie. Dobrze, no to jesteśmy i widać, że mamy tylko jedną kategorię, która nazywa się Woman, czyli dla kobiet. Ja mogę sobie ją usunąć, mogę sobie stworzyć nową kategorię. Zakład-, otwieram sobie nową kategorię i nazywam, że to jest, e, że to są, będą torebki, czyli damskie, to może torebki damskie. I tu ewentualnie mogę dać jakiś opis do tej kategorii i dodać jeszcze obrazek, czyli piękne damskie torebki. Jeżeli będziemy później mówili o, e, tu sobie wyłączmy pomoc, żeby nas, żeby, mm, było więcej miejsca. Jeżeli, e, będziemy później mówili o S E O, no to trzeba będzie uzupełnić te meta tytuły i opis meta. E, zobaczmy, że od razu pojawił się nam przyjazny adres, czyli torebki myślnik damskie. No i widać, że wszyscy mają dostęp. No to jak stworzyliśmy tą kategorię, to zapisujemy sobie. Mamy dwie te kategorie, to dodajemy sobie jeszcze torebki męskie. Ponoć są takie. Torebki męskie. Kategoria nadrzędna brak. I piszemy piękne męskie torebki. I znowu można zobaczyć jaki U R L, czyli nasz przyjazny U R L, zapisujemy sobie. No i bardzo często zdarza się, że kategorie mają podkategorie, czyli na przykład w torebkach męskich, damskich możemy mieć na przykład sportowe albo kopertówki. No to dodajmy sobie nową, jeszcze raz, nową kategorię i nazywamy sportowe. Niech będą pierwsze. Kategoria nadrzędna i wybieramy, że mają, do, mają należeć do torebek damskich. Teraz jak jest to dodane, znowu możemy opis torebki na sportowo Można również dać tutaj obrazek. No i zapisujemy zmiany. No dobrze, czyli jak teraz przejdziemy sobie do, jeszcze raz do kategorii, to widzimy, że to są nasze główne, a wybierając sobie jeszcze kategorię torebki damskie, czyli wchodząc w nie, widać, że mamy jeszcze kategorię torebki sportowe. No na razie niech nam tyle starczy.